Dobry, kreszki moje złote, ja się nazywam Damian Maciej, a to kolejny vlog życia codziennego. Nagrywam go od razu po tamtym, ale wrzucę go wam później. Powiem, że teraz jak nie mam kamerki żadnej w telefonie, to raczej będę miał problem z tym, żeby móc wam to wrzucić, jak będę na pociągu, więc raczej wam nic ten nie nagram, nie wrzucę, bo może nagrać coś wam nagram ciekawego, ale to dopiero pojawi się we wrześniu. Jeszcze tak z ogólnych tematów. Cały czas chyba wam nie powiedziałem o moim planie, który chcę zrobić na kanale. Jak już zakupię komputer, zdobędę w końcu intro i zacznę robić wszystkie serie tak, jak chcę, żeby one wyglądały, zacznę sukcesywnie usuwać filmiki z mojego kanału. Te wszystkie stare, które były tak jakby przed tamtym. Czyli jeśli jeszcze jakichś filmików nie widzieliście, a chcieliście by zobaczyć, to strzelam, że od września zaczną one być usuwane. Więc oglądajcie. Ale o czym chciałem z wami dzisiaj w ogóle rozmawiać? Tematem dzisiejszego odcinka będzie Pokemon Go. Chciałem wam to od razu nagrać, jak wróciłem z pociągów, ale jakoś tak nie wyszło. I dobrze, mam teraz o wiele więcej do powiedzenia, o wiele więcej spostrzeżeń, bo zobaczyłem też to, jak to wygląda w życiu codziennym na mieście, jak byłem tu u nas, u mnie w Kościerzynie. Jestem po prostu cały czas pod wrażeniem e, i często no, nie mogę ze śmiechu, jak widzę osoby, jak grają w Pokemony. E, w sensie w, po, w pociągach jak są, to widzę, jak sobie nabijają e, te Pokemony za przejścia dystansów, czyli przyjeżdżam przez całą Polskę, Pokemon się wbije. To jest trochę zabawne. E, też jak widzę, jak chodzą e, z tymi telefonami szukać, pytają się między sobą, jest to troszeczkę zabawne. Chciałem w ogóle to nagrać do Pedagog Przypadzie, ale przecież powiedziałem, nagrywam tylko w wakacje e, vlogi życia codziennego. Wiele osób zarzuca tej grze, że ludzie są nieodpowiedzialni, wpadają pod samochody. To też już dużo innych osób poruszyło. Przepraszam bardzo, używanie mózgu nie jest zależne od aplikacji, jaką mamy na telefonie. Albo używamy mózg, albo nie. Nie ma innego wyboru, nie ma innej możliwości. Pamiętajmy, że Pokemon Go to jest aplikacja, która działa na mapach Google'a i zbudowanym algorytmem, który randomowo rozsyła Pokemony po okolicy. Trochę dostos- może potrafi dostosować, czyli widzieć, że na mapie jest jezioro to, czy woda, to tam rzuci takie bardziej wodne może. A tak to bardziej jest wszystko przypadkowo. Więc to jest prywatna posesja, na mapie tego nie widać, czy to jest prywatna posesja, czy publiczna. Nie ma widać. Nie wiem, czy to jest szkoła, czy to jest szpital, czy to jest lotnisko, nie widać tego na mapie. Mapa tego nie rozróżnia. Można zaznaczyć te elementy, ale na samej mapie, jako mapie, że widać drogę, nie ma tego. Więc na przykład no, największym problemem było to, jak Auschwitz się pokazały Pokemony i ludzie tam ich chodzili szukać. Gdzie z drugiej strony to, to jest znowu głupota ludzka. Kto chodzi szukać Pokemonów po Auschwitz? Strzelam, że marka, jak dobrze kojarzę, Nintendo? Albo jakiś odłam, coś tam, nie wiem. Ja nie mam pamięci do marek, nazw i takich innych, więc tu od razu przepraszam, jeśli bym pomylił. Nie pozwoli na to, żeby zaszkodzić swojemu P R-owi. I jeśli zostanie to im zgłoszone, że Pokemony wystąpiły w miejscach no nie za bardzo, gdzie powinny być, to postaramy się ten błąd naprawić, ale oni o tym muszą wiedzieć. I też w sposób taki normalny, logiczny. Co jeszcze widziałem z tymi Pokemonami? E, jak starsze osoby po prostu, bo jak to robią młodzi, no to to jest taka norma, no naprawdę nikt się nie dziwi. Ale jak widzę, no już starszą kobietę, która rozmawia ze sprzedawcą i w tym momencie klika sobie Pokemony, to tak sobie myślę, ała. Ludzie, trochę kultury. Pokemony wam chyba wszystkie nie uciekną, jak zostawicie je na pięć minut. Tak mi się przynajmniej zdaje. Najważniejszego wam chyba nie powiedziałem. No i ja w Pokemony nie gram, bo nie mam na czym. E, obecnie mam telefon, który no nie ma aparatu, jest beznadziejny, więc nie mogę grać sobie w Pokemony, ale do końca wakacji moich tych studyjnych, czyli do października, żeby nie było, zdobędę jakieś Pokemon. Nie na swoim telefonie, ale zdobędę. Już mam to ustalone. Więc jeszcze trochę też spróbuję się pobawić, bo to jest ciekawa, fajna forma rozrywki. Nagle ludzie wychodzą, yy, spacerują. Same plusy. Aż nie używali mózgu, to to nie jest zależne od aplikacji. Pamiętajmy o tym. Było na tyle w tym odcinku. Zachęcam Was do pisania komentarzy, co, jak wy zbieracie Pokemony, jak do tego podchodzicie i jakie macie, zbieracie, to jakiego macie, jesteście z niego najbardziej dumni. Dodatkowo do oceny tego filmiku i do subskrypcji tego kanału, jeśli chcecie być na bieżąco z moim contentem, a jeszcze tego nie robicie, to do usłyszenia. O czym kurwa mówiłem, a o czym nie? Prawda?